Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś nie o filmach, nie o muzyce, nie o grach, a o hobby znane chyba każdemu, kto wychowywał się w latach 90. i nie tylko, a więc o klockach Lego. Klockach Lego, które towarzyszą nam od wielu, wielu lat. No i cóż, kiedyś marzenie każdego dziecka, dziś myślę, że nawet dorośli, którzy bawią się w kolekcjonowanie zestawów, są zachwyceni tym, jak w dalszym ciągu ta pasja się rozwija, no bo nie ukrywajmy, że świat Lego to świat wyobraźni, świat, który pozwala nam na stworzenie wszystkiego, czego chcemy. A ja nie ukrywam, zawsze lubiłem klocki Lego, zresztą gdzieś do tej pory u moich rodziców jest pudło, wielkie pudło tak naprawdę z klockami Lego, ale dziś nie o samym składaniu, a o tym, jak fajne jest to, że możemy łączyć różne pasje. Ja uwielbiam komiksy, uwielbiam filmy superbohaterskie i jak już widzicie tutaj na załączonym obrazku towarzyszą mi dwa zestawy z serii Lego dotyczące właśnie superbohaterów, komiksów, zresztą nie tylko, bo też Gwiezdnych Wojen. I tutaj mamy maskę Ironmana, tutaj maskę Batmana, którą skończyłem składać dosłownie dzisiaj. Jeśli obserwujecie moje social media, zapraszam zresztą serdecznie do nich, linki macie w opisie tego filmu, to mogliście zauważyć, że zacząłem w końcu składać Batmana, do czego zabierałem się dość długo, no ale niestety nie było czasu i powiem Wam, to jest niesamowite, jak to wszystko jest wykonane, ile frajdy daje takie składanie i że można naprawdę kompletnie odciąć się od wszystkich zmartwień, innych myśli, skupić się tylko i wyłącznie na tym, żeby poskładać coś takiego. Jeśli chodzi o tę kolekcję, to u mnie pierwszy był Iron Man i przyznam, że siedziałem nad nim dość długo, bo chyba z 5 godzin, jeśli dobrze pamiętam, był on dość skomplikowany. Batman natomiast poszedł znacznie szybciej, ale też wydaje mi się, że mniej skomplikowana jest ta maska. W każdym razie, jak widzicie, obydwie są wykonane bardzo, bardzo fajnie. One wyglądają niesamowicie, można je postawić na biurku, na półce, na szafce, gdziekolwiek i naprawdę będą się prezentować znakomicie. Pozwalają naprawdę fajnie się zanurzyć w ten w tę pasję składania klocków Lego. I szczerze powiedziawszy, dla mnie to też takie fajne połączenie, no bo jeśli lubicie czy to Marvela, czy to DC, czy też, tak jak mówiłem, bo jest też kilka masek z Gwiezdnych Wojen, pewnie w przyszłości sobie takową też zakupię, no to jest to bardzo fajny dodatek, który pozwala nam upiększyć naszą kolekcję. Tym bardziej, że ta kolekcja nie jest aż tak strasznie droga, naprawdę. Za tego typu maski, tak to nazwijmy, musimy zapłacić bodajże między 250 a 280 zł, w zależności od sklepu, więc jasne, dla niektórych to jest duża suma, dla niektórych mniejsza, ale jeśli jesteście fanami, jeśli chcecie na przykład komuś zrobić prezent lub samemu sobie, no to naprawdę polecam, bo parę godzin mamy z głowy, a wygląda to super. Bardzo fajne jest to, że mam tutaj jeszcze te plakietki. Pokażę w ten sposób Popsa, jak widzicie, każda jest podpisana. Są elementy ruchome tutaj przy okazji Batmana i Ironmana, więc prezentuje się to naprawdę fajnie i jest dość sporawe. Ja na początku trochę obawiałem się, że to będzie malutkie, ale zajmuje sporo miejsca, wygląda bardzo, bardzo widowiskowo i muszę Wam powiedzieć, że jestem ciekaw tego, czy Wy lubicie tego typu rzeczy, bo powiem Wam, że ja lubię łączyć te pasje. Naprawdę, kiedy sobie usiadłem na przykład do składania Ironmana, wrzuciłem sobie soundtrack z bodajże drugiej części, chyba tak, z drugiej części, a więc głównie AC/DC. Przy Batmanie też poleciały klasyczne utwory, choćby z najnowszego Batmana, którego recenzję możecie zobaczyć na tym kanale, zresztą premierowy film tutaj. I naprawdę to, co mi się podoba, to to, że nie jest to aż tak bardzo skomplikowane. Wszystko jest bardzo ładnie pokazane na instrukcji. Jeśli tylko będziemy skupieni, będziemy starać się zwracać uwagę na to, co robimy po kolei, to naprawdę nie będzie tu problemu, żeby złożyć sobie coś takiego. A myślę, że każdy fan znajdzie dla siebie odpowiednią maskę, bo serio, wygląda to naprawdę genialnie i powoduje, że no, ja się cieszę, ja mam z tego ogromną i przeogromną frajdę. Zresztą klocki Lego są czymś takim, co daje ogromną satysfakcję. Też myślę, że na przykład jeśli macie dzieci, które dopiero gdzieś wchodzą w ten świat pasji i chcecie pokazać, no, jak to wygląda, no to takie wspólne składanie klocków Lego Na pewno będzie czymś fajnym. Oczywiście ten zestaw jest od lat 18, bo jest on bardziej skomplikowany, zawiera bardzo, bardzo dużo elementów, ale nic nie szkodzi na przeszkodzie, żeby spędzić czas ze swoim dzieckiem i pokazać, jak to się składa. Myślę, że będzie zachwycone. Do tego, tak jak mówię, prezentuje się świetnie wszędzie, gdzie się to postawi. No i jest takim miłym, fajnym dodatkiem do tych naszych pasji. Ja z pewnością niebawem zrobię jakiś większy odcinek o Batmanie i jako rekwizytu tego na pewno użyję. Jedyne co to, kurczę, może w sumie byłoby fajnie, jakby to jeszcze, nie wiem, było jakoś podświetlane, ale można to zrobić samemu. Może jakąś dodatkową podstawkę nawet do tego zrobię z jakimś takim oświetleniem. Wystarczy pójść do pierwszego lepszego Pepco, jakieś ładne lampki świecące, malutkie i myślę, że efekt będzie znakomity. Pokażę Wam jeszcze pudełko, bo na potrzeby kadru postawiłem te maski na pudełku, ale samo pudełko też prezentuje się dość zacnie. Widzimy, jest dość duże. W środku znajdziemy instrukcję. Mam nadzieję, że może uda mi się ją Wam pokazać. Tak, nie wyszło na szczęście. Słuchajcie, maska prezentuje się na zdjęciu też fajnie, a sama instrukcja jest wydana naprawdę w znakomity sposób. W szczególności ten papier, który się błyszczy, jest śliski. Widać, że nie oszczędzano na tym. Też fajnie pokazać już końcówkę, jak jest to pokazywane. Każda część jest pokazana, co, gdzie, jak, więc raczej nie będzie problemu, żeby się ze składaniem z tego zmierzyć. Fajnie, bardzo mi się podoba także to, że jest jakaś krótka historia po angielsku opisana, są piękne grafiki, wszystko oczywiście jest licencjonowane jak najbardziej, co też daje dodatkowy plus i nie ukrywam, ja osobiście tym jestem zachwycony. Ok, wracajcie. O, hopsa. Hopsa. Tak to się prezentuje, więc jeśli macie ochotę zrobić komuś niespodziankę, no to myślę, że z takiego prezentu na pewno każdy fan, czy to Marvela, czy to DC, czy Gwiezdnych Wojen, będzie na pewno zachwycony. Ja przy Batmanie spędziłem, myślę, około 3 godzin, 3,5 i naprawdę miałem mega, mega frajdę i bardzo mi się podoba efekt końcowy, bo sami przyznacie, że ten Batman naprawdę dobrze. I cóż, tyle ode mnie, bo to nie będzie jakiś dłuższy materiał, chciałem wam po prostu pokazać to i też jakby pokazać, że można fajnie łączyć przeróżne pasje, że klocki Lego dają nam taką możliwość, więc jeśli jesteście zainteresowani, to też wrzucę w opisie tego filmu link, gdzie możecie kupić. Nadmienię oczywiście, że to nie jest materiał sponsorowany, jest to po prostu chęć pokazania Wam, że takie fajne rzeczy można kupić. I cóż, dajcie znać, czy podoba Wam się tego typu materiał, czy wrzucać więcej takich informacji i czy jak będę miał kolejny jakiś ciekawy film, to się z Wami tym dzielić. Tyle ode mnie. Wesołej majówki, wypoczywajcie i do następnego razu. Trzymajcie się. Pa, pa.